Cześć, tu Maria i dzisiaj pokażę Wam, jak zaznaczać obecność w aplikacji LiveKid. Wchodzimy w zakładkę Obecność i w systemie mamy dwa moduły zaznaczania obecności. Jedna to jest obecność godzinowa, czyli zaznaczamy godzinę przyjścia i wyjścia dziecka, a druga to jest obecność na zasadzie tego, czy dziecko jest, czyli zaznaczamy sam fakt przyjścia. Ja na razie w placówce mam włączoną obecność godzinową, czyli zaznaczam sobie moim dzieciom start i wtedy zapisuje mi się godzina przyjścia. Możemy też zaznaczyć planowaną nieobecność, czyli klikamy na trzy kropeczki, dajemy planowana nieobecność lub niezgłoszoną, w ten sam sposób trzy kropeczki, niezgłoszona nieobecność. Żeby zaznaczać fakt przyjścia dziecka, musimy sobie wejść w zakładkę Ustawienia, placówka, następnie zasady i tutaj zaznaczamy sobie, że typ ob- wybierania obecności jest na zasadzie tak, nie. Po kliknięciu przechodzimy znowu do panelu, klikamy na zakładkę Obecność i tutaj widzimy, że ostatnie dziecko nie ma zaznaczonej obecności, więc tym takim niebieskim kwadracikiem klikamy na niego i podświetla nam się obecność dziecka. Możemy również usunąć dane obecności, czyli klikamy na trzy kropeczki, usuń dane obecności i dziecku, które na przykład miało obecność, możemy zmienić na planowaną nieobecność. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam, mam nadzieję, że filmik Wam pomoże.